Dzień dobry, tutaj mamy odkład z 18 lipca. Krainka Hinderhofer. 2, 4, 6, 8 ramek. Sprawdzimy zakarmienie jej przed zimą. Pierwsza ramka to będzie bardziej jako zatwór. Tu była włożona węza. O, węza jest nieodbudowana. Tutaj mamy drugą rameczkę. Tu mamy zalane praktycznie całość. Z jednej, z drugiej strony jeszcze nie zasklepione. Tu mamy kolejną rameczkę. Ona trochę słaba. Trzeba ją za Marcelku zamienić na ten, żeby była jako druga koło tego zatworu, żeby była. Później jak będziesz składał. Można by było ją wyjąć, żeby poddać ją na wiosnę dla nich dopiero. Tu też zalane. Cała piękna rameczka zalana z obu stron. Nie wiem, czy widzicie dobrze, czy nie. Postaram się trochę zbliżyć. Może będzie lepiej. A tu wygryza się czerw, ale też jest zalane. Z jednej, jak i z drugiej strony. Pszczół może jeszcze nie ma zbyt dużo w ulu, bo są w terenie. O, tu mamuśka jest. A jak, Marcelku, tutaj zalane? Bo tu też ramka cała w tym jest. Pokaż do kamery mamuśkę. Ona jest z drugiej strony. Jeszcze trochę niżej, niżej daj. O, tutaj widzicie ją? O, jeszcze jest duża jak na to porę roku. Tam ostrożnie, Marcelku, na tą matkę, żeby jej nie przycisnąć. No tu jeszcze sporo czerwy jest. No też zalewają, ale co się wygryza, ale jeszcze trochę czerwy jest.
Tak jak mówiłem, Krainka Hinderhofer. No, w miarę spokojna pszczoła. A tu jest ostatnia rameczka już. Pierzga. Zamień ją, Marcelku, wiesz, daj to pierzgę jako drugą. I tu powoli poskładaj. No i tak, mili Państwo, tak zakarmione pszczoły dostaną teraz jeszcze lekarstwo na warozę. Lekarstwo na warozę dostaną dwa razy. Tu będzie akurat apiwarol szedł. Oddymianie. No i zobaczymy się na wiosnę. Pozdrawiam.